Bardzo się cieszę, że zebraliśmy się licznym gronem. Oczywiście spośród 10 drużyn, które się zebrały z całej Polski do wygrania, uwaga! Dzięki sponsorowi, jakim jest Huderlok YouTube, udało się zebrać, uwaga, moje zdjęcie z IEM-u, taką zawieszkę z Lego,
Ale zajebista.
koszulkę marki Trowo, podkładkę pod myszkę,
Ale duża!
Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach, 40 zł
Polsk 40?
na Steam.
40!
Zaczniemy od pierwszej grupy.
Podejdź, podejdź, podejdź.
FC Bayern München. Tak jest. Grupa numer 1, proszę pokazać tam.
A, tutaj, tutaj. Oh my god.
W grupie pierwszej Liverpool, menadżer Liverpoolu, Marsylia, grupa pierwsza dalej, Manchester United, Real Madryt.
A, tutaj, Mati, co?
Dla przypomnienia w grupie drugiej znajdują się Paris Saint-Germain, FC Barcelona, Chelsea Londyn, Borussia Dortmund i Juventus.
Damn.
Tak więc niech turniej się rozpocznie.
Michał, jak się czujesz? Jak się czujesz?
Zajebiście! Matis, jak myślisz, wygrasz turniej?
Ja myślę, że odpadnę niestety. Gram w tą grę pierwszy raz i no ciężko, no.
Myślisz, że wygrasz?
Nie.
Nie?
Nie.
Okej.
Okej.
Ja trzymam kciuki za niego.
Dupę sobie wsadź te kciuki.
Okej.
Zaraz zobaczysz 2-0. No nie można wychodzić!
Takie zasady.
1-0! Znaczy dla mnie. 0-1.
Mija kolejna godzina naszego niesamowitego turnieju. Nasz scoreboard się tak prezentuje. Mija piąta godzina naszego turnieju. Rozgrywamy teraz drabinkę.
Karne!
Jest.
Ja. Nie pykło, ale pękło.
Już 12 World Cup zdobywa Bayern Monachium, czyli no klaszcie. Tak jest! Bayern Monachium. Niemiły. Brawo, uścisk prezesa.
Pokaż co masz, pochwal się. Kuba, Kuba.
Tak? No.
Czy ja muszę jeszcze nagrywać?
Nie.
Dzięki.